Witam bardzo serdecznie pana posła i w pierwszych słowach chciałem bardzo serdecznie panu posłowi podziękować za wsparcie naszego projektu i że otrzymaliśmy to dofinansowania. I pozyskaliśmy środki na przebudowę właśnie tej drogi, to jest droga powiatowa. W miejscowości Kurzelów ona się nazywa ulicą Wojska Polskiego. Przebudowywane to jest około jednego kilometra, ponad dziewięćset metrów. Na tej drodze zostanie zmieniona nawierzchnia, zostaną wybudowane, bo tu nie ma chodniki, i zostanie zrobiona kanalizacja deszczowa. Uważam, że ta inwestycja jest dla nas bardzo potrzebna, dla mieszkańców Kurzelowa, ponieważ zwiększy bezpieczeństwo osób poruszających się po tej drodze. Koszt tej inwestycji wynosił ponad milion sześćset tysięcy, dofinansowanie osiemdziesiąt procent, czyli ponad milion dwieście i wkład własny ponad trzysta tysięcy.
Powiat, samorządy tego powiatu otrzymały kwotę dwudziestu czterech milionów złotych. Ponad dwadzieścia jeden milionów złotych w ramach Funduszu Inwestycji Lokalnych i trzy miliony złotych blisko w ramach, y, Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Blisko dwadzieścia cztery miliony złotych to jest dla powiatu włoszczowskiego dosyć pokaźna kwota, która z całą pewnością zostanie dobrze tutaj spożytkowana. Raz jeszcze gratuluję i życzę tego, żebyście jak najszybciej te środki finansowe, które dotarły tutaj do samorządów powiatu włoszczowskiego, żebyście jak najszybciej dobrze zainwestowali. Cieszę się z obecności pana sołtysa Kurzelowa, pana Adama, który z całą pewnością też, y, z radością przyjmuje tę decyzję rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Będzie robiona droga, będą chodniki, dzieci do szkoły będą mogły przejść jakoś bezpiecznie i wszystko, a tak no, no wszystko by było pięknie, żeby to już nastąpiło, nie?